Hej, tu Anonimowa. Dziś pokażę Wam, jak zrobić maseczkę z truskawek do cery tłustej i trądzikowej. Zapraszam! Do naszej maseczki potrzebujemy białko z jajka kurzego, kilka truskawek oraz pół łyżki mąki ziemniaczanej. Bierzemy nasze białko i musimy je roztrzepać. Teraz bierzemy truskawki i rozgniatamy je widelcem. Po rozgniecieniu truskawek wszystkie składniki mieszamy razem, czyli dodajemy do tego białka jajek oraz mąkę ziemniaczaną. I wszystko dokładnie mieszamy. Maseczkę nakładamy na twarz na 15 minut. Następnie zmywamy ją letnią wodą. Truskawki rozjaśniają i odświeżają cerę, a białko jaj pomaga obkurczyć rozszerzone pory i ustabilizować wydzielanie łoju. Dokładnie mieszamy. Podczas mieszania truskawki można jeszcze trochę rozgnieść.
Tak wygląda gotowa maseczka. Jeżeli uważacie, że maseczka jest jeszcze zbyt rzadka, możecie dodać jeszcze trochę mąki ziemniaczanej, aby tą maseczkę zagęścić. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz oraz wpadnijcie na mój kanał. Do zobaczenia!